Nie będę mówił, to tak właśnie wygląda. Jak słyszeliście, przed chwilą była mocna bardzo petarda. O, ja tylko chcę pokazać, spokojnie, spokojnie. To tylko pokażę i odejdę, spokojnie. Ale mam prawo pokazać, jestem dziennikarzem.
Zamknięta, proszę.
Proszę.
Nie interesuje mnie to.
Tylko moment i pokazuję i wychodzę stąd.
Proszę się odsunąć, dobrze?
Mam prawo pokazać chyba.
Nie ma pan prawa tutaj podchodzić.
Ale pokazać mam.
Pokazać może pan stamtąd.
A chyba co mam pokazać? Samochody, że stoją, tak?
No nic na to nie poradzę.
Ludzie chcą zobaczyć prezesa, który składa wieńce. Też mam prawo zobaczyć.
Proszę bardzo, już pokazywać.
Też mam prawo zobaczyć. Ja nie będę oglądał żadnej telewizji, która szczuje, kłamie, oszukuje i bierze za to pieniądze. My mamy swoje wolne media, które pokazują prawdę. A tym bardziej, że ja to robię z serca do ludzi.
Sytuacja jest rozwojowa.
Nie wiem.
Pokażę Państwu jeszcze, jak to się teraz odbywa. Poczekamy, aż trochę nas się zbierze.
Dobra, to nie pokażę, bo nie dają podejść, ja się nie będę z nimi kłócił się, dyskutował. Jak.